Siema widzowie, witam was wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku jestem z moim kolegą Sensejem. No i dzisiaj gramy w Fortnite. Tak sobie pomyślałem, że może to będzie odmiana dla mojego kanału. No i widzimy się, jak już będziemy w busie.
Na, na, na.
Dobra, więc widzowie, jesteśmy już na arence, można by tak powiedzieć, i lecimy sobie na zgubione ziemię. Dobra, mam impulsy na starcie. Mam skrzynkę. Mam grapplera mam. Już dwie zebrałem. Mam coś fajnego. O kurde! Jak zauważysz chłopa, to impulsy mi się zwróciły XD. Siema widzu, sorry, że przerywam. Zostaw łapkę, suba i napisz w komentarzu, co jeszcze bym mógł nagrywać z Fortnite'a. Chodź może na tą linkę tutaj zobaczyć, czy z góry nikogo nie ma. Nie wiem dlaczego, ale miałem wrażenie, że tu w busie ktoś leczy. Ja biorę kulkę. Ja biorę. Pozdrawiam! Pierwsze leczenie. Ej, ewidentnie tu nie ma ludzi. Ktoś nas podjeżdża. Mace już prawie nie mam, ty. Jest przypał. Tamta runda się nie udała. Nie mieliśmy praktycznie nic dobrego, że tak powiem. Więc lecimy tutaj sobie na ten domek i praktycznie nikt tutaj nie leci. A nie, jednak jest chłop. Faktycznie widzę jednego. Widzę jednego. Amo nie mam. Amo nie mam.
Muszę ze snajpy go kampić. Sorry, że ci nie pomogę, ale trudno. Zaraz pójdziemy po twoją karteczkę. Żeby ktoś mnie tam nie zesnajpił, ty. No, mocno tutaj się, widzowie, dzieje na wysepce. Jack, Jack. Czekaj, czemu mi się to wywaliło? O kurde, widzowie. Zaznacz mi wóz jakikolwiek, żebym mógł po twoją kartę teges. Nie, tam nie lecę, bo tam są typa. Wolę tu w sumie, bo tu jest bliżej, nie? Pierw to ja muszę się uleczyć. Łatwo, tańczymy im. Ja pierdziu. Ja, widzowie, co się stało? A leczenie? Ja nie, ja mam znowu impulsy mi wydropiły i granatnik. Mega słabe itemy mi się dropły. O, akacz mój. Będzie live z eventu Fortnite, więc oczekujcie live'a. Chłop! Tam złoty banan. Tam.